Cześć, witajcie, z tej strony ja, Filip. Dzisiaj jest kolejny odcinek, widzowie. Dzisiaj sobie pójdziemy na wyprawę. Widzowie, bym chciał sobie mięso. Mięso. A ze mną jest Juras.
A no, siema, siema.
Elo! Skąd ty?
O!
Elo! Ej, skąd ty tu jesteś?
Siema. No stamtąd.
Widzowie. Juras, gościu, ja się cieszę. Chodź, chodź. Pokażę ci mój domek.
No, fajnie tu masz, dużo farm.
<laughs>
Widzę.
Tu jest mój domek.
Uuu, ty, fajnie to zrobiłeś tu.
Pa. Chodź zobaczyć, chodź zobaczyć, chodź zobaczyć. Ja też...
Eee, co jest grane, ty, what the?
<laughs>
Ty, ale to ładne.
No, wiem. Ja mam takiego teksturpaka właśnie.
A, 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 a.
Ej, ej, dam ci coś. Dam ci coś. Czekaj. Zobacz, zobacz na moje itemki. No weź, no nie zabieraj. Nie zabieraj.
Dobra, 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 już odkładam już.
Możesz sobie spawn pointa zrobić. Dobra.
Dobra.
Mam dużo rzeczy, co? Dobra, chodź, dam ci jakieś rzeczy. Jeśli jesteś na razie takim nubkiem, nie? No właśnie chciałam ci dać. Możesz sobie wziąć... Masz, wypij to! Wypij! <laughs> Wypij to! Nie, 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 proszę, nie!
Dobra.
Nie pij! Nie pij! Nie pij! Nie, nie, nie pij, proszę, no.
Ja ci tego nie oddam. Nie oddam ci tego.
Nie pij! Nie pij! Możesz sobie wziąć tą skórkę.
Nie oddam ci.
Nie pij!
Nie oddam ci.
No weź, bo cię zabiję. Oddaj. Dobra. Fajnie, co?
<laughs>
No weź, dopiero co przyszedłeś. Chodź.
No dobra, dobra.
Widzowie, Juras będzie nagrywał na kompie swój kanał, widzowie. Woo! <laughs> Dobra, chodź. Juras, możesz sobie fajny domek.
No.
Ja kiedyś tutaj mieszkałem. Tam nie wchodź, tam jest Wacław, który sprzedaje fajne rzeczy. Możesz tutaj zamieszkać sobie. Nic nie ma.
Nie, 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 nie. Ja sobie wybiorę.
Możesz łóżko sobie wziąć.
Tutaj ktoś mieszka? Nie, to jest takie.
Ale zostaw tą skrzynkę.
Tutaj nie, tutaj nie.
Potem domek? Nie.
To możesz u mnie mieszkać. Na razie.
Nie, no ja sobie...
Jaskiniowiec?
Nie, na razie sobie później po odcinku sobie gdzieś zrobię miejsce.
<laughs> Widzowie, pewnie na odcinku Juraska będzie budował swój dom.
Nie.
Więc widzowie, oczywiście wbijajcie na Juraska kanał. Napiszcie w wyszukiwarce na YouTube. Ten. No nie, no dobra, możesz rozwalić. Pokażę ci jeden domek. Chodź, chodź, pokażę ci.
Mhm.
Tutaj było las wszędzie. Chodź.
No.
Tutaj jest taki domek w lesie. I zobacz jaskinię. Chodź zobaczyć. Tutaj skrobałem sobie. Tu skrobałem sobie. Chcecie Nie, no nie. Chodź.
Dobra. Patrz, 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 patrz.
Oprowadzę cię po wiosce po prostu. Mogę ci pokazać tam, gdzie byłem w tamtym odcinku.
Gdzie ty jesteś? Ej, bo jest mały problem. Halo?
Gdzie, co?
Mały problem. Bo zrobiłem wiadro.
Aha.
Zobacz, wiadro. Kurde, nie! Dobra. Pa, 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 pa. Kurde. No i nie ma.
Dobra, nieważne, zostaw tą wodę tam. Chodź, oprowadzę cię, dobra?
Dobrze.
Chodź, chodź, chodź.
Tak. Idę.
Idę do pewnego miejsca, o którym słyszałeś na pewno. Idziesz?
Dobra.
Idziesz? Chodź. Chodź, nie bij.
Ja cię przyspieszyłem, żebyś szybciej był.
Chodź, zaprowadzę cię, tylko się nie zgub.
Mhm. Mhm. Mhm.
Widzisz, tam jest takie dziwne drzewo, nie?
Mhm. Mhm.
I zobacz tu, co jest obok. Zobacz. Nie! Nie! Elo!
What the?
No tam jest to, co ci mówiłem.
Tak, tak, tak. Kurde. Ej, bo tam są te.
Oj! Oj! O nie, skąd się tu respią? A, bo ty przyszedłeś. To dzięks. Mogę się pobić, chociaż. O, ci się biją.
Masz pochodnie? Pochodnie! Masz pochodnie!
Aj, zabili mnie.
Ej, pochodnie, pochodnie, bo jak tam postawisz na te spawnery pochodnie, to one nie będą się respić.
Nie, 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 zostaw, zostaw.
Chyba.
Na razie nie, na razie nie, gościu. Na razie nie. Zobacz sobie, możesz się poznać.
To sobie zabiorę moje trochę rzeczy.
Tylko mówię, dlatego się nie poznałem, bo patrz, zobacz. Wiesz dlaczego? Bo tutaj mam tak wszystko sobie wciśnięte. No weź, no zostaw. A, to możesz wziąć sobie. To możesz jedno wziąć.
Jak to działa?
Jedno wziąć.
A.
Jedno możesz wziąć, jedno.
Dobra. Tak, ja sobie zabiorę.
Tylko że bez rzeczy.
Wiem, wiem, wiem.
Możesz sobie wziąć, mogę ci dać jedno wiaderko wody, jeśli chcesz.
Ja się... Ja mam, ja mam.
Aha, dobra, to chodź. Pokażę ci spawner.
Uuu.
Właśnie stamtąd. Mogłeś widzieć, wiesz?
Co?
Mogłeś widzieć po drodze spawner, ale chyba nie widziałeś. Chodź, chodź! Możesz zostać farmerem, będę ci płacił za jedzenie. Chodź, chodź. Chodź.
Tutaj?
I tutaj jeszcze, tu, tu mnie zasadziłeś. Tu.
Gdzie on polazł?
Chodź.
Dobra, trudno.
Tutaj nie zasadziłeś, jakby co.
Co?
Dobra, chodź. Lecisz? No chodź! Później sobie będziesz eksplorował.
No idę.
Na razie to cię poznaję z wioską. Pewnie widziałeś, tam był spawner. Albo przeoczyłeś.
Nie, nie, nie. Chyba. Który? Gdzie?
Tam jest... Nie. Nie, to jest inne miejsce!
Wow!
To jest inne miejsce! Tego nie znałem.
Co za kopalnia?
Wow! Wow! Dobra, chodź, chodź.
Gdzie to jest? No.
Źle cię zaprowadziłem. Możesz sobie wziąć, chodź, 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 chodź.
Czekaj.
No chodź tu, no! Ja cię kręcę. No chodź tu, później będziesz sobie ten robił.
Dobra, już idę, już idę. Wow, dobra. Idę, idę.
Później na odcinku.
Mhm.
Mam dla ciebie coś. A ty se chodzisz do jaskini. Nie no, żartuję, masz.
No.
Ej, zabrałeś moją wodę.
<laughs>
Dobra, chodź. Mam drugą. Chodź. Spawner nie, bo ty... O, tam jest spawner. Tam jest taka dziura i jest spawner. Widzisz?
Mhm. Mhm.
Tam, gdzie jest drewno, to tam byłem. Chodź. Chodź, bo jest noc.
O. Pancernika. No pancernika tarcza, no.
Chodź. No, dla ciebie. Chodź.
No.
Ja cię kręcę, muszę... No chodź tu. Dobra, to ja bez ciebie idę. Z tobą nie wytrzymam.
Dobra.
Idziesz w ogóle. Wracaj do wioski. Bo tu jest niebezpiecznie.
I tam się zombie dobija do chaty.
Luz, luz. Tutaj jestem. Dobra. Już. Możesz iść sobie spać do twojego domku, a który to jest w ogóle twój domek?
Ja nie wiem, pójdę do randomowego. Tutaj jest łóżko?
Nie, bo tam ja byłem. O, masz łóżko! Chodź! Chodź! Na razie później będziesz miał swój domek, dobra?
Tutaj jest.
Na razie mieszkasz u mnie.
Dobra, idę.
Tu. Tu jest twoje łóżko. Moje jest tu.
Wow, ale tu masz fajnie w sumie w tym domeczku.
No.
Przytulnie.
Tylko że potrzebuję jedzenia. Masz coś?
Tak, poczekaj.
Nie, luz, luz, luz. Już mogę biegać.
Masz.
Dobra, widzowie, to jest mój najszczęśliwszy odcinek. Dobra.
Dobra.
Juras, chodź, możesz się rozgościć, chodź, chodź. Proszę, no, żelazko sobie palisz. Chodź, nawet masz tutaj swoje... Możesz wziąć... Nie no, diaksy nie. Co bym ci mógł dać? Bym ci mógł dać... Nic nie kradnij, no. Mogę ci powiedzieć, co możesz wziąć.
Patrzę sobie.
Możesz wziąć sobie tą skórę na zbrojkę. Chodź.
Co?
Możesz sobie tą skórę wziąć na zbrojkę.
A nie, ja sobie żelazo przepalam.
A i tak ci to nie wystarczy. Albo po prostu weź sobie nić.
No i
Ja mam nić.
Gdzie ty jest?
W domu.
Tu.
No i fajnie, co? Podoba ci się ta wioseczka?
Ale później jak się trochę ulepszymy, to znowu tam pójdziemy do tej świątyni.
Podoba ci się ta wioska?
No.
No co ty zrobiłeś, no? Masz crafting w domu, jakbyś potrzebował.
No wiem.
Dobra, ho. Mogę ci dać... Chodź, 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 chodź.
No.
Chodź, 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 chodź. Mogę ci dać to.
Mhm.
I mogę ci dać też to.
Co jest grane? Jeżeli tutaj dasz do tego, do jakichś kilo, to jest pełne.
Ej, ja mam w ogóle całe te zrobione. Pa, pokażę ci.
Co masz?
Całe te. O, emerald tu.
To całe ta.
Dobra, nieważne, nie chce mi się tego. Chodź. No to się żegnamy. Krótki odcinek, chodź. Chodź. Krótki odcinek. Nie tam! Tam, gdzie ja patrzę. No to cześć!